Hej, dzień dobry, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Słuchajcie, jaram się niesamowicie. Myślę, że energia będzie specjalna dzisiaj, dlatego że nagrywam do Was z mojego domku na wyspie. <laughs> Będąc w Tajlandii, jak zapewne już wiecie, e, zakończyła się era naszych nagrań, może niekoniecznie w Dubaju, bo tam raczej jeszcze będą nagrania, ale w tym konkretnym mieszkaniu, także póki co są nagrania z wyspy. Jak widzicie, znalazłam czas, żeby nagrać wideo, jak już jest ciemno, ponieważ cały czas coś się dzieje i jest to po prostu niesamowite. Natomiast dzisiaj przychodzę do Was z tematem, czy wszystko tak dokładnie jest naszą manifestacją. Jakby dobra odpowiedź tu też to jest tak, ale wytłumaczę Wam trochę w tym filmie, dlaczego i jak niektórzy rozumieją manifestację w troszeczkę niepoprawny sposób, chcąc e, też mnie trochę zawstydzać, shamingować w zakresie tego, e, jakim nauczycielem manifestacji jestem poprzez to, co pokazuję. E, I uważam ten temat za niezwykle ważny, nie tylko ze względu na to, żeby e, siebie jakoś tam usprawiedliwiać, e, bardziej dlatego, żebyście też nie szli w te schematy w tym kierunku, bo po prostu możecie się za niektóre rzeczy obwiniać i stawiać właśnie w roli ofiary, a z tego, jak wiemy, w manifestacji chcemy maksymalnie wychodzić, bo to nam nie sprzyja w kreowaniu życia marzeń, bycia kobietą sukcesu i kobietą, która zawsze jest chciana, kochana i wybierana. Ten temat też między innymi poruszałam już troszeczkę w naszym obecnym wyzwaniu Glow Up, do którego link znajdziecie w opisie tego filmu, które aktualnie trwa i możecie je śmiało nadrobić. Jak widzicie, robimy Glow Up. Ja, słuchajcie, czuję, że ta wyspa sprzyja totalnie temu. Codziennie czuję się coraz lepiej i fajnie się to wszystko połączyło właśnie z naszym wyzwaniem. Także zapraszam Was tam. Tam też właśnie akurat dzisiaj było o wyznaczaniu standardów i jutro będziemy sobie ten temat kontynuować. No i właśnie, dostałam taki komentarz na TikToku, między innymi, właśnie gdzie osoba mnie skrytykowała i napisała, że to jest i tak przecież wszystko z mojej podświadomości, że ona mi napisała coś z mojej podświadomości. I jest już też TikTok o tym, ale dzisiaj chciałam Wam właśnie troszeczkę bardziej rozwinąć w filmie na YouTubie ten temat. I wyobraźcie sobie po prostu coś takiego, że ja idę do kogoś na profil, do jakiejś osoby publicznej i piszę jej, że jest na przykład głupia i brzydka i usprawiedliwiam sobie to tym, że ja właśnie napisałam to, co ta osoba o sobie myśli. Czajcie? Ja myślę, że wiele osób, które mnie na przykład lubi, podziwia, szanuje, totalnie stwierdziłoby, że jestem trochę, trochę nierówno pod sufitem, tak? Czyli ewidentnie pokazałabym, że nie potrafię sobie poradzić z jakimiś swoimi przekonaniami o sobie i na temat mojej rzeczywistości. E, raczej nikt by nie pomyślał, że o, to było o tamtej osobie, tej osobie, której to napisałam. <laughs> Rozumiecie? I to jest mega ważne. Dlaczego?
Dlatego, że jeżeli tak będziemy zero-jedynkowo rozumieć manifestację, że to jest takie bardzo bezpośrednie, to totalnie będzie nam się, e, może nam różne rzeczy, mogą nam różne rzeczy nie wyjść, jeżeli chodzi, szczególnie tutaj myślę o manifestacji miłości. Dlatego, że jeżeli na przykład druga osoba, wyobraźmy sobie, że będzie e, przekraczała nasze granice, a my na przykład już sobie przeprowadz-, przepro-, przepracowaliśmy to, żeby stawiać granice i mamy jasne granice tu w naszej podświadomości, to możemy zakładać, że ta osoba przekroczyła te granice, bo ja jeszcze nie umiem wyznaczać e, granic. No i w sumie jeżeli tak zakładam, to mam rację, jeżeli mówię, że nie umiem przekro-, e, stawiać tych granic. Ale tu nie chodzi o to, żeby zawsze szukać swojej winy, bo manifestacja nie jest taka bezpośrednia. To może być tak, że ta osoba przekracza nasze granice, ale jednocześnie pokazując nam coś innego. Czyli na przykład zobaczcie, tutaj w, mm, w hejcie, który gdzieś tam się pojawia na przykład pod moimi filmami, to nie jest zawsze tak, że to, co konkretnie, co mi napisze ta jedna osoba, to jest to, co jest wyciągnięte z mojej podświadomości. Oczywiście niektóre osoby mogą takie rzeczy sczytywać, bo sama umiem czytać, e, energię i tak dalej, ale to nie jest tak, że ta osoba sczytuje wszystko, co ja myślę o sobie, bo dla mnie hejt na przykład może być tym, że ja po prostu wiem, że rzeczy, które wrzucam, triggerują ludzi. I zobaczcie, na przykład jak wstawiłam, e, treść o tym, że wynajmowałam mieszkanie w Dubaju za trzydzieści dwa mi-, tysiące, e, miesięcznie i ludzie zaczęli ko-, tam komentować, e, krytykować mnie i to, że ja nawet tyle nie mam pieniędzy i że to jest kłamstwo. I czy to, czy, czy zakładamy, że ja to było w mojej podświadomości, że to jest kłamstwo, skoro ja wiem, że to nie jest kłamstwo? No nie, bo to tak nie działa. Ja po prostu wiem, że mówienie na przykład o finansach, o pieniądzach może triggerować osoby, które mają inne przekonania dotyczące pieniędzy. Więc jak widzicie na tym przykładzie, to nie jest tak, że ja mam negatywne przekonania o pieniądzach, bo jak widzimy, em, te pieniądze jednak mam, więc raczej tych negatywnych przekonań o pieniądzach mieć raczej nie mogę, przynajmniej do takiego poziomu, do jakiego mam je pozytywne, to do takiego poziomu finansowego dochodzę. Więc jednocześnie to nigdy nie będzie takie jeden do jeden. To zawsze może być o czymś innym. Tak jak dla mnie hejt jest o tym, że no trafiło w jakiś czuły punkt kogoś i ktoś, e, postanowił się, że tak powiem brzydko, wyżygać pod moim postem. I tak się ludzie wyżygiwują pod różnymi rzeczami. Ale czy ja na przykład jako osoba, na którą jest ten żyg rzucany, ale brzydkie słownictwo dzisiaj uważam, przepraszam, ale uważam, że ono jest takie dosadne i konkretne i będzie bardzo tutaj dobrze to opisywać. Czy ja jako osoba, na którą został ten żyg wyrzucony, mam siebie obwinać, obwiniać i brać odpowiedzialność za to, że ktoś sobie nie radzi ze swoimi emocjami, że ktoś jest na tak niskim poziomie świadomości, że musi takie rzeczy napisać gdzieś, żeby sobie dać ujście?
Jeżeli ja bym wiedziała, że to, co zostało tam napisane, w jakiś sposób świadczy o mnie, wzięłabym, w sensie z tą osobą raczej tak nie, zależy jak to było wyrażone, ale wiecie, ja, ja jak coś widzę, że mam jakieś przekonania, których nie chcę mieć, biorę za to odpowiedzialność i wykonuję pracę wewnętrzną, aby to zmienić. I to jest, uważam, dobra droga. Ale jeżeli my idziemy drogą typu, to jest moja wina, że ta osoba mi to napisała i to ja muszę coś w sobie zmienić, czy wręcz muszę się zacząć kłócić z tą osobą, czy cokolwiek, jakkolwiek oddawać swoją energię, to jest stawianie się w roli ofiary. I to jest właśnie ważne też w kontekście manifestacji relacji, bo jeżeli my idziemy w tym kierunku, ja cały czas biorę za sie-, e, winę na siebie za to, co ta osoba robi, nie tędy droga. Cały czas podejmujemy się pracy wewnętrznej, cały czas pracujemy nad self-konceptem, ale tu nigdy nie chodzi o stawianie się w roli ofiary. Jeżeli ktoś przekracza moje granice, to przekracza moje granice i wy-, wysokim self-konceptem będzie, tak, wyznaczenie tych granic tutaj, ale nie zakładanie, że cały czas ten człowiek jest negatywny, bo ja mam złe przekonania o sobie. To, że ja mam złe przekonania o sobie, pokazuje to, że ja nadal pozwalam temu człowiekowi robić mi krzywdę. To są złe przekonania o sobie. A nie to, że... Nie wiem co, <laughs> nie wiem co już. Chyba postawię tu kropkę. Mam nadzieję, że wiecie, jaki tutaj miał być przekaz, chociaż wiem, że jeżeli ktoś poszedł właśnie w tym kierunku, zaczynam się o wszystko obwiniać i weszło to już troszeczkę w taki nawyk, wyrobiliśmy sobie takie przekonania, to może trochę zająć, zanim to znowu przeskoczy, jednak jestem pewna, że to, co tutaj powiedziałam, może e, kilka, wiele osób poruszyć i do jakichś nowych wniosków doprowadzić. Także jeżeli pojawią się wątpliwości, będziemy sobie też ten temat kontynuować. Tak jak wspominałam, też sobie idziemy w to mocno w e, wyzwaniu Glow Up, bo myślę, że to jest bardzo ważne, jeżeli chodzi o dostrojenie się do naszej nowej, lepszej wersji, na takim bardzo glowy i po prostu high poziomie. Także zapraszam Was tam serdecznie. A na dzisiaj to tyle. Dziękuję Wam za obejrzenie tego nagrania. Mam nadzieję, że szybko pojawi się kolejny, bo trochę tutaj muszę się spinać z tym nagrywaniem, żeby znaleźć chwilkę na to. Natomiast tak, kiedy będzie, to będzie, kiedy będzie potrzeba, to się pojawi. Dzisiaj życzę Wam cudownej reszty dnia i do usłyszenia kolejnym razem. Pa, pa!